To do tej pory jedyna wygrana drużyny z Poznania. Jeśli chodzi o Eagles, to zwycięstwo w poprzedniej kolejce właśnie nad Kozłami, no i seria dwóch zwycięstw z rzędu. Kopnięcie po ziemi. Pierwsza próba. Touchdown! Andre White. Dawid Więckowski. Dobry snap, dobry hold. Wszystko wyegzekwowane idealnie. Barnes. Touchdown. Ponownie Jakub Głoskowski. Zawodnika Kozłów. I teraz wszystko też wyglądało lepiej, jeśli chodzi o snap, hold. Wzorowo wyegzekwowane to zagranie w roli holdera, bardzo ważnego przy kopnięciach. Charles McRae. Odrzucenie piłki do Charlesa McRae. Tańczy McRae. Touchdown! Sięgnął piłkę piłką w kierunku linii punktowej. No jeszcze takie ruchy golfowy wykonał po tym zagraniu Charles McRae. Mateusza Sowińskiego. Kara będzie oczywiście wyegzekwowana już później. Efekt tego zagrania się nie zmienił, a Dawid Więckowski po raz trzeci skutecznie, jeśli chodzi o extra point.
E, gra bardzo solidnie.
No właśnie, sześć już touchdownów biegowych w tym sezonie Andre White'a, to należy podkreślić. To jest lider, jeśli chodzi o tę statystykę w szeregach Eagles. Z kolei najlepszy,
No i zobaczmy, jest przyłożenie dla Kozłów.
tak jest, z kolei najlepszy biegający z piłką po stronie Kozłów w tym sezonie Emilio Dagnotti zdobywa swój touchdown. Barczak jest również Emilio Dagnotti ponownie. Dagnotti.
Zatrzymany jednak.
Nie no, sędziowie pokazują, że,
A jednak przekroczona linia.
że przekroczona linia, także
Piąty yard. Vines. Sytuacja podaniowa. Touchdown! Michał Szpiczko. Pięciojardowe podanie.
dwadzieścia jeden do ośmiu, dwadzieścia, przepraszam, siedem do ośmiu.
Quarterback pitch, bieg na zewnątrz. Jeszcze sięgał Charles McRae i sięgnął piłką za linię sygnalizującą początek end zone. Skutecznie. Druga próba. Lobem rzucona piłka. Touchdown! Powalczył o piłkę Maciek Wódecki. Znów nowe nazwisko słyszymy w tym meczu, jeśli chodzi o zawodników, którzy złapali piłkę. Nieudany snap. Trzeba było ratować to, jeśli chodzi o hold. Krótkie podanie. Udane Patryka Barczaka. Kończy mecz szóstej kolejki Top League. czterdzieści jeden do ośmiu. Górą Eagles w meczu z Kozłami. Drugie w tym sezonie zwycięstwo.